Znowu Pola. Tutaj Pola. Tam różowa. Tu obrabiają inną zabawkę. No tak. Matka już musi się wcisnąć. No co, Pola? Co, kochanie? Co, kochanie? Hmm. Fajną masz zabawkę. O, tu siedzi złoty i myśli. Złoty siedzi i myśli, tak. Moje kochanie. Luna, nie siadaj, bo tu szczeniak jest. O Boże. Z tą matką to jest. Fibi, czyli groszkowa dziewczynka się tam bawi. Tu siedzi złoty i tak myśli, no przyjdą do mnie w niedzielę, tak, w odwiedziny. Przyjdą. Państwo nowi, opiekunowie, fajni, tak? Tutaj Pola ręcznik kradnie, nie? Tu obrabiamy matkę z tyłu. Z tyłu to wiesz, no, no na plecach nic nie ma. Chodź, wyjdziemy z kącika stąd. Dobra? Hop. Tam <laughs> ciemnozielony obrabia. To już siku było, tak? Na nowym miejscu. Chyba będzie kupa. Dobrze, matka jest, to matka sprzątnie. Matka tam kupa idzie. Widzisz to? Matka, widzisz to? Widzisz? Co to odchodzi? Fibi! Oj, oj, tam się rozpędziłem. No pięknie, dzieciaki. Sprzątnięte, tak? Mama posprzątała. Tu mama sprawdza, tu jest ok wszystko. Mama teraz przyszła polizać mnie, sprawiedliwie było, tak? Bo kupa jeszcze musi być u mnie na ręku. Oj, Luna, jak rany. No i tutaj dzieciaki. Jeszcze tak od niechcenia się przyszą. A tutaj, a tutaj haki mnie obrabia chłopacidło jedne. Chłopacidło jedne, cześć. Cześć. Przyszedłeś do mnie, tak? I tu zasnęło dziecko. Które to dziecko? To złoty sobie wziął i zasnął na zabawce. No Boże, drogi. No bo one śpiące już były, jak je przełożyłam. O, tam szemrząca zabawka.
To jest dopiero bubr z szemrzącym ogonem, które to obrabiają. To obrabia ciemnogranatowy chłopczyk, bez wstążeczki jest na razie. Ojej. I? I która? I czerwona dziewczynka. Czerwona czy różowa? Czy ty jesteś czerwona czy różowa? Bo ja w czymś świetle. Ty jesteś czerwona dziewczynka, tak? Czerwona. A to różowa. Matka, matka, nie demoluj kojca. Tak. Gryfonik już porządki. Bawić się chcesz? No ale widzisz, najpierw ryczałaś, a teraz się chcesz bawić? No i co? Złoty, nie ma, nie ma jak spać, bo depczą po nim, tak. <laughs> Misiulki kochane moje. No przyszła mała mi do mnie. A tak na gryfonika małego. Które tam, któreś wlazło mi za plecy. I obrabia z tyłu. Które to wlazło? Niech mi się pokaże, które to tam jest. Ojej, a to, a to biszkopt, biszkopt mnie obrabiał. Biszkopt? Srebrny, srebrny. A co to tutaj mnie atakuje? Kto mnie atakuje? Pola mnie atakuje. Tam Prada rozrabia z Polą. Te misiaki jedne tu się bawią. Fibi. Fibi bawi się z małą mi. No pięknie, no. Coś się dzieje w końcu. Więcej miejsca. Jak będziecie jeszcze większe, to będziecie miały jeszcze więcej. Ale nie, dywanika nie ściągamy, bo podłoga zimna, co? Co? <laughs> Biszkopt? Auć, ojej. O Jezu. Które to jest? To jest biszkopt. Tu biszkopt mnie obrabia. Nie, tak, biszkopt srebrny. To ty jesteś jaki? A to ty jesteś ten brudasek, tak? Kaki. Ten, co się lubi brudzić strasznie, tak? <laughs> Co? Coś tak zamarł. <laughs> Co, kochanie? A tutaj coś to przyszła, Prada przyszła do mnie rozrabiać. Prada!
Co, kochanie? Co, kochaki? Imię musimy wymyślić dla pieska, tak? Poprosimy nowych opiekunów, żeby coś wymyślili. A tu jest, tu jest, tu jest Pinat, Orzeszek. Cześć, Orzeszku. Brudny, strasznie masz wstążeczkę masz brudną i udaje zieloną, a ta wstążeczka to jest błękitna. Pobrudziłeś w jedzonku. Tu już padła dziewczynka. Dziewczynka czerwona śpi. Tutaj zielony ciemno śpi. Tam zabawy. No jak, śpiące już jesteście, dzieciaki, co? Po jedzeniu was wzięłam do nowego kojca. Mama grzecznie leży, nie ryczy na dzieci. Tam leży druga siostra. Kojec tamten rozłożymy zaraz. Teraz tym kojcu. Misiaki kochane, co tu odchodzi? Znowu ktoś w kącik mi tu wlazł za mną. Kto, kto mi tu wlazł? Wyłazi, a tu dwa siedzą. A tu, a tu kochane nie, bo tutaj wieje, wiesz? No wyłazimy z kącika, chodź, kochanie. Bo ty chciałaś taki zaciszny kącik mieć, tak? A to chłopaczek. Jasno, jasno-zielony. No i biszkopt znowu. Biszkopt lubi w kąciki włazić. <laughs> Z matką coś kica, dziecko. Z tyłu jaki ruch. Co tam się dzieje? Tu ogon matce obrabiamy. <laughs> Kulduperki śliczne. Ojej, ojej. No i przybiegło do kącika. Rozbrykane dziecko. <laughs> Idź, idź, Pola. Musimy zabezpieczyć jeszcze ten kącik, żeby tak nie wiało. Gryfonik się bawi? Matka. Matka. Przestań, matka, no. Czemu ryczysz? Na które ryczysz? Na dzieci ryczysz, żeby cię nie ssały, czy co?
No, chyba ją trzeba wywalić. Ym, Luna, o co chodzi? O co chodzi? Chcesz już wyjść, tak? <laughs> Które cię tak wkurza? Misiuty moje kochane. No dobra, dzieciaczki. To chyba spaćku idziemy teraz, co? Już? Tak? Pobawiły się dzieci? To ja tu jeszcze zabezpieczę, żeby nie wiało z, jeszcze z jednej strony. Bo jest zimno. Będzie jeszcze zimniej. Tak? Oj, tutaj tu się pospały dzieci, kochane. Oj. I zielony, ciemnozielony. Tam coś gmera cały czas pod matką. Co, kochanie? Ciemnozielony przegra... ten. Haki przyszedł chłopczyk. No widać, że on też lubi towarzystwo. Tak jak myślałam, że ja jestem taki towarzyski. Aha. No co, no co, matka? Taki jestem towarzyski. Ojej, prawda, co się stało? Co się stało? Będziesz czekać na kogoś? Na kogo ty będziesz czekać? Co? Co? Ty zbuju! Ty zbuju! Ty zbuju! Ała, aha, aha, aha. Pójdź, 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 pójdź. Tuti, tuti, tuti. Pójdź, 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 pójdź. Pójdź, pójdź, pójdź. O. Ła! Co to było? <laughs> Gaduła! No, gryfonik przybiegł. Narozrabiać, narozrabiać przyszedł gryfonik. To gryfonisie. O, jak tam ślicznie się bawi. O, gryfonik, nie właśnie na mnie. Które to dziecko tak się ładnie tam bawi? Biszkopt. Biszkopcik. Bunio. No nie właśnie na mnie. To co? Spać go już? Dzieci po, pospały się. Tu już do kącika znowu idzie. O tu. Chodź, kochanie, chodź. Gryfonik. No już muszę chyba skończyć, bo gryfonik mi spokoju nie daje, tak? Co, kochanie? Co, Fibi? <laughs> Pola przybiegła w podskokach. Co? Pola? Co tam? Co tam? O matko, czkawki dostałam.
Apsik. Febe. Nie Febe, nie Febe, to jest... Yy, to jest, o Boże, Prada. Febe, czyli Fibi to Groszkowa. Groszkowa sobie poszła, a Groszkowa wraca. Na gryfonik mnie męczy. No dobra, dzieciaczki, chyba wystarczy tego filmiku dzisiaj, co? Na razie. Wyłączymy się? Czy nie? Co, dzieciaki? <laughs> Co? Biegło dziecko. Śpiące malusie są, tak? Ty też byś już poszła, Prada, spać? No tam już pospały się maluchy. Biszkopcik. Świnkę. Prada poszła do niego. A tam które? W kąciku? Chyba Pola. Chyba różowa, bordowa dziewczynka. No tutaj, tu jest. Oj, tu jest wstążeczka jaka? Tu jest czerwona wstążeczka. Mm. No tu też już dzieci się pospały. Ty, ty kochanie, cały czas kombinujesz, coś byś zrobił. Tylko nie wiesz co, przytulić chyba byś się chciał. Tak, to taki przytulny będę chłopak. No dobra, dzieciaczki idą spać. Groszkowa też już kombinuje, gdzie się przytulić. Boże, Jezus, taki śpiący jestem. Ojej, taki śpiący. Gdzieś by pójść spać. Tak, pójść spać. Malusi, kochanie ty. Takie dwie tutaj kubki. Takie kubki dwie. Takie byśmy coś zrobiły. Tak, zrobiłybyśmy coś. No dobra, dzieci, spaćku. Spaćku. <laughs>